Chodź, Jenkinsy.
No.
O.
Raz, jeden, jedyny jestem pierwsza!
<laughs>
Raz! To mi grę skraszowało!
Eee.
Face to face colors.
Colors. Rainbow.
Kary, kary.
Rainbow Six Siege.
Amazing.
Nie, nie, nie. Ja grałem przez chwilę w Rainbow Six Siege, jakbym była ekipa do tego.
No ja grałem ostatnio trzy godziny na playce. Ja pierdolę, nie da się
Jezus.
Uuu.
<laughs> grać na playce w to.
Dał, nie dałeś mi nawet siedmiu sekund, Pax.
Ale na co?
Żebyś nie powiedział brzydkiego słowa.
Ej, nie, Pax.
A, zapomniałem. Co się stało, Lisek?
Możeś prawie mnie...
No ale prawie robi wielką różnicę.
No nie, bo ja bym żem wypadł.
Shepard jest pierwszy, patrz, patrz,
Ja bym żem wypadł. Ja bym żem wypadł.
Ja bym...
pchaj go, pchaj go.
No co mnie?
Ja bym żem wypadł.
No wypierniczaj!
Pomarańczowego ludź!
Jakiego pomarańczowego halo?
A to nie ty jesteś pomarańczowy?
No to tak on był pomarańczowy.
<laughs> Co za debil.
Ja byłam przecież.
A, to była Ola! Aha, ja myślałem, że
Ja
A,
to jest Lisek.
jestem niebieski!
ja byłem pewny, że...
Ha!
<laughs>
Nie, ja też
Widziałem to! Jezu, ale jesteśmy debilami, przepraszam.
Nie,
Debile, no.
Mamo debil, mamo debil.
Debile.
Co tu się wydarzyło? Nie.
O nie, i to jest pierwszy lisek, nie.
ne, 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 ne.
Eee.
Taksóweczką!
Kurwa.
Tak, żem czuł.
Ola, walnij go!
Uuu!
Dobrze, widziałem, że tam walnęłaś chyba, nie?
<laughs>
Tak!
Ale chyba ona spadła, a nie lisek.
Tak, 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 walnęło.
Za bardzo się
Eee.
O Jezu.
podjarałam tym, że mogę go...
Jezu, i musi. Ale ty,
Muszę!
No musi, no, no, ale się odkuł, odkuł się za tamtego wtedy face to face.
ale nie, nie, ale, ale będę go, ale go tam, ale go tam będę, ale go tam będę jebał, ale go tam będę jebał.
Co on ma? Ja pier... Cheetaha ma jeszcze. Ola, nie ta mańka.
Uuu!
No kurwa, no, przecież...
To nie ja!
O nie.
Ale ty, kurwa, twoje cielsko grube.
Lisek.
Paksik!
Lisek.
Ja jestem czwarty, jestem czwarty.
Pamiętam na początku wyścigu.
Wiem. Nie ruszam się.
O ty. O, dzięki w sumie.
Pojechałeś. O, Shepard!
Nie, on ma rampę.
Nie, no ty jesteś szmatą najgorszą.
Nie.
O, Shepard! O, Paksik!
Jestem czwarty, jestem...
Wysrał się, wysrał się.
Dobrze, już nie będę, no.
Jestem czwarty na, na kurwa tym pierwszym, a żeby cię kurwa Ola wyruchała w
<laughs>
O!
nocy.
<laughs>
Paksio! A to akurat źle.
Ale ja nie wiem, jak to wybuchło. Przecież ja przyjechałem.
Shepard, jadę prawą.
Ale żeś mnie zdjął.
Przepraszam, Ola, widziałaś, widziałaś, co się stało.
Jadę prawą, nie robię ci kuku.
Mhm.
To nie fart po prostu.
Ola, jadę prawą,
Zostaw mnie!
A, przepraszam.
no ja jestem przecież...
Jesteś frajer, nie dostaniesz chipsów ani obiadu.
A czemu ty mówisz z łazienki?
Co?
Kto?
Nie. Co?
A to ty!
Ale ja pomogę. O nie, no przeżył to.
Szybko!
Zostaw to ja, to ja, to ja, to ja!
Puściłem, puściłem.
Mm, kurde.
Ale już się zatrzymywałem, żeby...
No.
To jesteś Lisek? Tak.
A jak?
Aż wypierdalaj, kurwa!
<laughs> Dobrze.
No tym się nie da.
A że...
Co ty robisz?
Debilu.
Przepraszam, przepraszam.
No Boże, no, mamo debil.
Cicho bądź.
Kto tu jedzie?
To ja, to ja, to ja, to
Kto tu jedzie?
O.
ja. O, liska, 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 liska.
Lisek, lisek obok.
Ja, pomarańczowy to jest. Pomarańczowy.
Pomogę.
Pomóż! Dobrze.
<laughs> Dobrze, Ola.
Dobrze, dobrze.
Teamwork.
Dobrze. Dobrze, jebać go.
Bardzo dobrze. Tak, tak.
Jebać go. Chodź, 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 patrz, ja mam cheataha.
I teraz z Olą są na jednym levelu.
O, a! Kurwa. Nie chuj, no i cześć.
No i przypadło.
No i są Zolo na jednym poziomie teraz?
Ta.
No ja nie jestem pierwszy.
O, Ola pierwsza.
Nie interesuje mnie to.
Ola pierwsza, no jedzie na ciebie.
No wiem.
No, zostaw! Zostaw mnie, ty kurwo głupia, no zatrzymałem się nawet!
No jak mam cię ominąć? No ale ja nie będę hamował.
A! Prawie to zrobiłam!
A dlaczego nie będziesz hamował? Jestem czwarty! Ominął, próbowałbyś mnie chociaż ominąć, a przynajmniej
No bo... Ale
Lisek
udawałbyś, że kurwa to robisz.
przeżyłeś!
pierwszy!
Co krzyczysz, przeżyłeś.
Ale tu musiałem sam to robić, kurwa, dobrze.
Nie, bo wypadłem. A startę pierwsza!
Dobrze, dawaj tę rampę.
Nie jestem!
Dobra, pcham ją, pcham ją.
Ja trzeci!
Gdzie jest, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, Pax?
Ola... O, przeżyję.
Wypierdalać, kurwa.
Przeżyłem. Ola też chyba. Tak, też przeżyła.
O, nie no! <laughs> Przyjechałem z prawej, debilu, no!
Ui!
Pax pierwszy!
O, Lisek. Cześć, Lisek.
Lis, y, Paxa jebać, bo jest, bo jest, bo jest śmieciem najgorszy.
No nie wierzę.
<laughs>
Ja se wylądowałem tam, Shepard, a chłop mnie wziął i czołgiem wysadził.
Nie. Nie, bo to jest szmata najgorsza, no ja też...
No co szmata?
Nie, nie, przejechałeś mnie.
Korzystam z pierwszego miejsca.
Nie, nie byłeś wtedy pierwszy, jak mnie, jak mnie wyjebałeś.
Dobra, to był przypadek.
Przypadek, kurwa, to jest wtedy...
O, o! O! <laughs> Spojrzałem do tyłu i się wysrałem.
<clears throat> A nieważne kiedy.
Najgorzej. Ja Lisek prawą jadę.
Shepard, mogłeś...
Nie, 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 jebaj go.
Mogłeś, mogłeś zostawić. Tak, jebaj go.
Ja jestem drugi, mordo. Ola jest pierwsza.
Oj!
Nie, ale mnie to nie interesuje, Pax, który ty jesteś na tym wyścigu.
<laughs>
Ej, co się stało?
Co się stało, Ola?
Co się stało?
Wysrało mnie nagle.
A jakim sy...
No!
O.
Raz, jeden, jedyny jestem pierwsza!
<laughs>
Raz! To mi grę skraszowało!
Eee,
Najgorzej.
<laughs> Oj, to nie wart było akurat.
No.
najgorzej.
A może zepsuta mapa i
Oj, oj, oj.
Jeszcze na face to face.
mnie też wysra teraz, jak jadę w tego punkta.
A może być.
We will see, Ola.
Najwyżej będziemy...
I... Żyję. <laughs> Gdzie ty jedziesz tym gównem? Weź.
Blisek i jebnij!
No próbowałem, ale go zwolniło, więc możesz go dogonić.
Elo. A, zesrało.
Dobrze, dobrze.
Idę płakać w kącie.
<laughs> Nie patrz.
Ale Ola to już końcówka.
To już jest końcóweczka, no.
Y... Tam ktoś na ostatnim miejscu może ją zaprosić.
Chciałam wygrać!
Ale nie, na koniec chyba musimy poczekać wtedy, bo nie wiem, czy ona zdąży.
To Lisek.
Bo cię z gry wywaliło, czy tylko z, z sesji?
No, z gry.
No to nie, to pierwszy tak może skończyć, tak czy siusiak, nie?
Mhm.
Druga osoba musi czekać, żeby tam Ola się dołączyła na spokojnie.
No i teraz co, tak jedziemy wszyscy równo, to nikt się nie, wy, nie wydupi.
No, tak jest teraz, tak.
Nie, nie, ja go zaraz doganiam, ja go, ja go jebię w dupę jakby, spokojnie, momencik, momencik, daj mi moment.
Co ty gadasz za głupoty?
Gdzie masz, ja, ja jestem z każdym zakrętem jestem szybszy niż ty, pa.
Masz niestandardowych.
Zesrany, ty też masz niestandardowy zjebie.
Nie mam, nie mam tego kupionego, ale Shepard pierwszy.
Nie, nie miałem, ja też nie mam tego kupionego, debilu.
Jo, na pewno masz.
Zes, zesrany.
Dajcie zapkę.
Już do mety.
Lisek.
No zaraz się zatrzyma ostatni, to da przecież.
Kurwa.
O kurwa.
No, próbowałem zaatakować jakoś. No, przejedź teraz, cwaniaczku.
Debil, mamo debil.
Przejedź.
Ale on teraz do mety jedzie, a ty jedziesz na niego, więc...
A czym on jedzie?
Z szybkim samochodzikiem. Nie zdążę mu nic zrobić.
No to ma problem.
Problem to ty kurwa masz jak srasz.
Nie mam.
Pozdro, byku. Też. <laughs> No i, no i wygra Lisek. Chociaż,
Nie, bo Pax,
Nie, jest
chociaż.
Pax jest...
szansa, że...
Jak go jebniesz tam.
Jebłem, ale przeżył.
Kurwa.
W ogóle u mnie, w ogóle u mnie odbiłeś się od bomby, nie?
Dziękóweczka. No proszę.
Po, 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 po.
Ja tak próbowałem.
No jechałem prawą.
No przecież ja też jechałem w prawo i hamowałem, nawet ty kurwa.
Wysłałem zapkę.
No dobra, dam ci to drugie miejsce.
Dobra.
Wyślij zapkę Oli i tak już koniec.
Ja wysłałem.
Przecież on już wysłał, że skończył.
Okej.
Nawalaj go!
O kurwa.
Dam ci to drugie miejsce.
Cieszy mnie bardzo to, że...
<laughs> Nie miałeś wyjść?
Zesraj się kurwa tam, yy, spierdalaj, <laughs> haha, ja jako drugi. <laughs>
No przecież i tak byś jechał jako drugi.
Nie, wjechałeś teraz ze mnie, chujku.
Już dołączam.
No ale for fun, kontencik zrobiłem.
Wow, wow. Kontencik to ty masz codziennie rano w kiblu, jakby tu nie trzeba takiego kontenciku. A. Czekamy na Olę, nie? Jakby...
Tak, tak.
Jak tam Ola?
Już myślałem, że wjedziesz, <laughs> Pax na pełnej.
Ale byłeś bardzo blisko, no.
Nie, no przecież...
Byłeś bardzo blisko.
No.
Ty chyba nawet nie wiesz, jak blisko byłeś, żeby wjechać.
A tą bombę ja też myślałem, że trafiłem, <laughs> Pax.
No u mnie odbiłeś się od niej ogólnie, nie? O,
O.
O, dobra.
ostatnio zrobiłeś.
No.
<laughs>
No, jakby ja nawet się, ja nawet się, ja nawet, ja nawet się nie...
Esa!
<laughs> Lucky one night long!
Nie, on znowu będzie blistą.
Nie mów, że
On
Nie, z Frankiem.
blisko.
znowu glizdą jedzie.
Z
Czym jedziesz?
Czym?
Frankiem. Z Frankiem.
O Jezusku, widzę to.
Jezus Maria, widzę to też.
A jaka pogoda w ogóle jest?
No.
Mi safari wylosowało.
<laughs> Retro ten? W sensie Safari Comet.
No.
Okej, to jest to. Dobra, piękny nocny wyścig, proszę państwa. Są dwie traski, o, chyba.
Ale cię ładnie wyjeb.
Myślałem, że pojedziesz drugą.
Nie, właśnie pojechałem, myślałem, że trzeba jechać znaczy górą, więc pojechałem górą.
Gałganie. A, na drugi raz bym pojechał dołem. Kurczę, jest szybszy chyba dół, tak mi się wydaje.
Ale byłeś pierwszy, to wiesz, a wiesz, ja chciałem się skuncić, byłeś pierwszy.
No dlatego liczyłem, że ktoś pojedzie, wiesz, inną traską.
Nie, nie, nie. Nie, byłeś pierwszy, chciałem się skuncić, wiesz jak jest.
No bo mam przewagę nad Michaelem, teraz to tylko utrzymać.
Michael, musisz coś mówić, bo cię właśnie ten...
Ta, na głośno.
Nagłaśnie i nas słychać wtedy.
Ty, tutaj dwie trasy są znowu.
A nie widzę, gdzie jest druga trasa teraz?
Bardziej po prawej, macie wallride, ale bardziej po prawej. W sensie jednego się wgłębiej, drugiego płytcej wchodzi.
Gdzie? Ej, ej, faktycznie jest drugi wallride?
Tak, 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 naprawdę, chyba tam z tyłu był, tak mi się wydaje.
Szczerze,
No
No nie wiem.
kompletnie nie widzę.
był, tak, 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 jechałeś na ściance y, tej rury, a nie ściany.
Michael.
Za bardzo chciałem boku. Dobra.
Michael, weź tak co parę sekund mów. Yy, e, lubię płatki.
Okej, okej.
Albo lubię pociągi na przykład, możesz mówić.
Okay. Pociągi? No, no tak średnio pociągi.
O, co?
No, no pociągi.
Ja usłyszałem coś innego, jakby powiedział.
No pociągi. Lubię pociągi.
Także...
Lubię pociągi.
Pociągi powiedział.
Mam powtórzyć raz, bo lubię pociągi!
Okej. Myślałem, że powiedział, że lubi
No pociągi.
Co?
obcęgi.
Lubi klapki.
Jezus Maria, hogaty. <laughs> Jesus. Jadę drugą w takim razie, tutaj zobaczę, co tu się, jak to się z tym je.
No, to jest ta trasa, którą ja chcę właśnie pojechać, gnojku.
A, no to jedziemy nią razem.
To jest szybsza praktycznie.
Jedziemy nią razem.
Będę się, będę się śmiał, będę się śmiał, jak przegram z Gekonem. Będę się śmiał.
<laughs>
Hmm. Hmm. Hmm.
Rozwal gekona.
Gekon.
No śmiało, Michael, bez krępacji.
Brawo, śmiało, Michael, bez krępacji, słyszysz? Dostałeś pozwolenie.
Śmiało.
Możesz mu wypierdzielić. Możesz mu...
Dokładnie. Możesz go rozwalić po prostu.
Dobra. Dobra, jadę drugą w takim razie. Teraz tu tą głębszą.
Mój samochód i tak tu skręca tylko do lewej, więc...
Nie mam pojęcia, gdzie ty, stary, masz drugą tutaj trasę. A, jest, faktycznie, było coś. No, nie widziałem
No, właśnie jadę
No nie
tego nawet.
sobie teraz, wypr-
dogonię, nie,
Michael, może nie na wallride.
Jest za ciemno, żeby to widzieć.
wypróbowywuję.
Dobra, pojadę górą.
Wypróbowywuję. Nie, widzisz, ale ja mam po prostu wprawę już po ciemku robieniu rzeczy, zresztą <laughs> jak w Tarkowie.
<laughs> No.
Więc halo, ej, po prostu musisz mi ufać. Ja lepiej widzę po ciemku. Dobra, jadę teraz do góry, bo tu można jechać.
Ty, a ty nawet chyba przewagę zrobiłeś na tym, mam wrażenie.
Ja tutaj do góry teraz, zobaczę.
Bo ja już cię nie widzę.
Ja nie wiem, może.
No. Stary.
Nie no, bez jaj.
Kompletnie nie widać ciebie już.
Ojej.
Mam wrażenie, że ta trasa była twoja...
Która? Ta fioletowa?
O, ta była na przykład chyba gorsza, ale co z tego, bo się odbiłem od samolotu, który miał teksturkę, a cała reszta rzeczy...
A wziąłem, to ty chyba wypadłeś, tak?
A cała reszta nie miała teksturek <laughs> rzeczy to...
Hm.
Ej, co jest? Czekaj, do, do lewej mnie skręca. O co chodzi?
Czemu się lepiej skręca?
Właśnie, nie wiem.
Ja mam wgnieciony samochód i też mnie skręca.
Może mi się psuje coś.
Może ci się A wcisnęło.
No, mo może, może tak, może się, wiesz, nie odkliknęło jakby.
Możliwe. Mhm.
Tak czasem mam...
No ale to jest Pure Writer, nie? Pure Writer, w związku z czym może...
Tak, ale on, on trochę już, wiesz...
No już i ma, i wiesz, no tak, tak, tak.
Wysłużony jest. To jest, przebieg jest duży tutaj akuratnie.
Wiem, wiem, wiem. Ja wiem, ja pamiętam jak to było kiedyś. Ja się na S G H trójkę przeniósł, S G H jeden najpierw, potem S G H trójkę, a ty się chyba z trójki od razu na Pure Writera przerzuciłeś.
W porównaniu do tego...
Szarku, no oczywiście.
Wiesz co? Ja ten chyba... Halo, Michael?
Halo, Michael?
Tak, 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 tak. Jestem, jestem, spokojnie.
No.
No.
<laughs> Tylko w innym wyścigu, no.
Teoretycznie.
Tak, ale potrzebujemy, żebyś się odezwał, żeśmy siebie nie słyszeli po prostu ciebie.
Tak, tak.
Tak, to jest taka złota zasada.
Mm.
Michael, dogoń mnie, co jest?
No, ale ja się przeniosłem, powiem ci, ja najwięcej chyba z tej starszej S G H korzystałem.
Nie, się nie mogę, nigdy się to...
No jedynki, S G H jeden ona się nazywała.
No, możliwe, możliwe.
Ja, ja chyba najwięcej z S G, z S G H trójki. O, i w ogóle to dziękuję.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.